Jesteś Steve'em.
No cześć, z tej strony Koks1K, a ze mną jest...
Twoja babcia.
Brawo.
Au! Co ty masz za miecz?
Normalny. A o co chodzi?
Serio? Oberwie z żelaznego w łeb.
<laughs> Nie.
O tu!
Dobra, nie! Już oberwałem!
Odrzut, ale odrzut.
<laughs> No. No. No ej, co ty robisz?
Odejdź.
Teraz wal, wal, wal. No wal! Walnij w coś. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie.
Sama zginie.
Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie.
A! O.
Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. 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 Nie! Oła.
Ciesz się, że ci nie zadałem obrażeń żelaznym.
2,5 serduszka.
Zostało ci?
Nie!
Chodź, ja wykopię tu kogoś. Może w końcu jednak złoto znajdę.
Lawa! Lawa! Mam lawę! Żelazo! Moje.
A.
Idź. Diaksy.
Moje żelazo.
Jasne. Ale zrobisz mi coś potem z tego żelaza, bo ja ci dałem kilof.
Wiem. Jaki to poziom? Nagrywam przy 2 FPS-ach.
Ja mam 33 FPS-y.
Ja 4.
No.
Fajnie, co nie?
Dobra, ja już chyba zakończę ten odcinek.
Ja już robię drugi.
Serio.
No, serio. Zakończymy tym, że wpadniesz do lawy. No dobra.
Masz coś? Jakieś argumenty jeszcze.
Nie, nie mam. Nie mam!
Chodź, wyłazimy do góry.
Nie tepaj się. Już możesz. Możesz się tepnąć. Swadniem jak polano!
A czemu tak uciekasz? O, chodź do cave'a jeszcze.
A gdzie jest cave?
Co to jest tutaj? Ja tu zacznę kopać.
Gdzie jesteś?
Tam gdzie jest ta woda dziwna.
What the f... Słyszałeś to?
No.
Gdzie ty spadłeś? Czy się zabiłeś?
Zginąłem!
I tamki!
Jak tam spadniesz, też zginiesz.
Już się to zamurowałem. No jaki? Po co się tepałeś? O.
Teraz mi lepiej zejdź z drogi. Ale miałem rozprysk itemów. Właściwie wiesz, czemu ja tu wskoczyłem?
Czemu?
Jakimś dziwnym trafem.
Kimi, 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 kimi.
Zabawmy się w polowanie. Może jednak posłuchałem cię z pierwszego odcinka, zabawimy się w kanibali. Ty jesteś przechodnim turystą, a kanibalem, który cię ma zamiar zabić.
<laughs> Nie. Nie! Patryk!
<laughs> Nie bój się, cię stejkiem walłem. Ej, no właśnie, czy masz skina? Dupa.
Ach.
Cześć, Stevie.
Cześć. Ej, kto zabrał crafting?
Tyś mi go walnął do EQ.
A to weź go postaw. Moje jabłuszko! Zabrałeś mi jabłuszko? Powoli.
Masz łap. Aport, piesku. Piesek, aport. Piesek. Aport.
Gdzie?
Za tobą. Przyglądajmy się z Optifine'a. Dźwignia, teraz ja się bawię.
<laughs> Nie widać. No. Kurde, stój prosto przy tej ścianie.
Jaki nie umie trafić. Robisz tak i tak. Tak i odwróć się myszką.
I co, jak to wygląda?
<laughs> Dziwnie.
Dobra, to ja się tutaj już z wami, kochani, pożegnam.
No ja też. Idę spać. Cześć!